Dzień dobry kochani, wiosna, wiosna się zrobiła, ciepło na dworze, zapowiadają wspaniałą pogodę. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć słów kilka o wysiewaniu papryki. Ja w tym roku będę wysiewać cztery odmiany papryk. Zakupiłam w tym roku jeden rodzaj papryki, jest to papryka czerwona Paradiso i jest ona przystosowana typowo do tuneli lub szklarni. Tutaj mamy wyjęte nasiona z papryki czerwonej, takiej zakupionej w sklepie. Te nasiona to jest papryka taka podłużna, czerwona, słodka. I w ostatnim opakowaniu są nasiona papryk, które zebrałam z krzaczków w zeszłym roku. To są takie małe papryczki do nadziewania. Są w dwóch kolorach, są żółte i czerwone. Ja na rozsadę przygotowałam sobie cztery doniczki, na każdy rodzaj po jednej doniczce, które wypełniłam podłożem do wysiewu. W każdej z doniczek przygotowuję sobie otworki, w które będę wrzucać nasionka. Jako pierwszą wysiewam paprykę Paradiso. Wcześniej nie miałam tej papryki. Zobaczymy, czy spełni moje oczekiwania. Papryka musi mieć dużo światła i bardzo ciepłą temperaturę, do dwudziestu pięciu stopni. Najlepiej, aby Wasze nasiona papryk do końca lutego znalazły się już w ziemi. Później, kiedy sadzonki będą miały po dwa, trzy liście właściwe, przepikuję je do pojedynczych doniczek i po jakimś czasie rozpocznę nawożenie biohumusem. Podpisuję sobie doniczki, aby nasionka mi się nie pomyliły. Teraz przystępuję do wysiewania nasionek pobranych z papryki. Po prostu przy śniadaniu stwierdziliśmy, że o, ta papryka jest fajna i weźmiemy nasionka i spróbujemy ją wysiać. W zeszłym roku również tak zrobiłam. I kilka uwag a propos właśnie wysiewania papryki kupionej w sklepie. Nigdy nie wiadomo, jakie to są nasiona. Czy nie jest to przypadkiem odmiana F jeden, która nie powtórzy swoich cech po raz drugi. Ja rok temu doczekałam się kilka sztuk takiej papryki, aczkolwiek mam pewne obserwacje, o których za chwilę Wam powiem. Podobnie też z nasionek wyciągniętych z papryki będę wysiewać tą paprykę taką długą, czerwoną, spiczastą, słodką. W zeszłym roku poczyniłam kilka obserwacji a propos papryki. I tak, zdecydowanie ładniej rosły papryki, które miały uszczykiwane czubki. Ładnie się rozkrzewiały i było ich zdecydowanie więcej. Zrobiły się takie ładne, gęste krzaczki.
Papryki, które nie miały uszczykniętych czubków, były takie pojedyncze, miały po jednym owocu, po dwa. Drugim spostrzeżeniem jest to, że papryka zdecydowanie fajniej rośnie w pojemnikach, a nie w gruncie. Miałam posadzone część papryk w donicy, w tunelu foliowym, a drugą część miałam posadzoną normalnie w gruncie, w tunelu foliowym. I te w donicy zdecydowanie ładniej rosły, dlatego w tym roku planuję również posadzić paprykę w donicach. Nasionka, które mam tych małych papryczek, one są w dwóch kolorach, żółte i czerwone, również były wyjęte z takiej sklepowej papryki. Z tym, że uprawiam już je drugi rok pod rząd i wiem, że one powtarzają swoje cechy. Bardzo fajnie rosną, jest ich bardzo dużo. Dzieciom bardzo podpasował ten rozmiar papryki, ponieważ jest akurat taki w sam raz do dziecięcych rączek, które zjadają na raz. Na koniec oczywiście wszystko spryskuję wodą i odstawiam w ciepłe miejsce. Zapowiadają teraz bardzo ciepłą temperaturę, dlatego papryka powinna szybko wykiełkować. Dajcie znać, jak tam Wasze uprawy papryki. Komentujcie, subskrybujcie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.